Ten, ten, ten...
Weź coś powiedz.
No ale kurwa mi przeszkadza ten mikrofon, bo nie będę mógł browara sączyć.
<laughs>
Cześć, tu Taoczin. Nie, nie będę się kurwa przedstawiał. <laughs> Jestem kurwa anonim, bezimienny i mam to w dupie.
Kamil kurwa!
Mm. Tylko Kamil. Kurwa, jeszcze nie?
Ale powiedz, że ich witasz.
Co, co mówię? Jaka pita? <laughs> że, że witam.
Kurwa, to nie,
No to, że witam.
co grasz?
Co gram? Co to? Ja chuj wie co tam. Dali to gram.
To jedziesz.
Hmm?
To ja idę srać, nie? Stawiam cię.
Ja ci pomogę.
Nie, w sraniu mi nie pomagaj.
<laughs> Ty mnie tobie.
Typa, tu jest jakie drewno.
Drewno w lesie?
Dobra, nie idę srać, nie idę srać.
<laughs>
Zaśpiewaj.
Może tu być plakat? <laughs> Jest kurwa, patrz.
Tutaj film chyba.
Jeb, no i kurwa mam. Pierwszy... O, szumi mi.
A to po piwie.
<laughs> Niemożliwe. Ale kurwa śmieszne. Czemu takie powyginane? To pewnie stare, nie?
Dużo przeszło.
Gdzie jest ten spermen?
Slenderman!
No.
I co kurwa, łazisz po tym lesie i co?
No i kurwa drzewa widzę. No i co? No i nic więcej. O, jest.
Gdzie masz swoją wnękę?
No zaraz się wpieprzę do jakiej dziury. O, sowę słyszę. Nie, to nie sowa, tylko ta wiewiórka.
Aż cię gwałciciel goni, czy co?
Psa.
Nie no, kurwa. <coughs> Krzesło widzę. Teraz gówno widzę. Aha. O kurwa, jest ten zjeb. Zaraz mnie zerżnie. O kurwa. No. Tak, tak, tak było? Wtedy? Nie ma go już. Już se poszedł. O. To co za debil krzesło wywrócił?
To jest jakiś mały burdel, tak? Czy co to to? A, to, to nie tu? O, kurwa. Zamknie...
Masz chwilę to latarka.
Za zamknięte. <laughs> O! Tutaj jesteś, pedofilu.
Śmiało?
Chcesz mnie zerżnąć?
Śmiało bo dał.
<clears throat> Ten kaszel to się wytnie, nie? Przerwa na browara. No i tak tu wejdę, kurwa, chuj. Z tym, że on tu... O, jest. Podpuszczam go. No. Lornetka? No chodź tu. Zerżnij mnie. Nie ma go. No przecież to był, no. No żal ty. Poszedł se? Lol. A je, no stoi se, no kurwa, jak poszedł?
Stoi pod kratami.
<coughs> O kurwa mać, no. Ale kurwa tam go widziałem przecież. Mhm. Fajna gra. Mm. No i zaraz tu wyskoczy, tak? Spoko. O, jesteś tam. Czy ja tam byłem? Byłem. Chyba.
Ale nie zabrałeś karty.
No i dobrze, później ją zbiorę.
Nie znasz.
Co za koleś powiedział, że to są rury?
A co to jest?
No kurwa cysterny.
Czołgi.
Czołgi to są.
Czołgi to są. Okej.
Butel twierdza.
Okay.
Zostaw jego butelkę w spokoju.
<coughs> Właśnie. No, piwa się napije.
Jakiś piwo.
Ty kartka.
A ty coś tam.
No a jak on tu kurwa mi wyjdzie i mnie zgwałci? To co, że kartka? Co mi po kartce, jak on mnie zerżnie?
Druga tlenu ja jebie. Ale ci dobrze idzie, Kamil.
No dobra, no ale co za debil chodzi po lesie i zbiera kartki, jak kurwa go ktoś chce zerżnąć? Proszę cię.
Ty.
Co, że niby kurwa tarczę z nich zrobisz, czy co?
Z kartek?
Czy... Nie kurwa, z tego co chcecie zgwałcić.
Tampony.
Opony?
Jak opony to wiesz, gumę sobie zrobi.
No weź kurwa właź, bierz tę kartę.
No kurwa, jak mnie zerżnie.
To będziesz wyrżnięty.
Być może.
W końcu zostanie to coś.
Iż, iż masz rację. Bo tak to bywa po zerżnięciu, że człowiek jest zerżnięty, nie? Tak się bawił. Ale ty zobacz, aż wyżarło, kurwa. <laughs> Na suficie nawet. Tu jest wyjście, ja nie chcę wychodzić. Ja chcę się pobawić. Nie no kurwa, tu jest wyjście.
Weź tą kartkę.
No zara.
Idź w lewo.
A... Tu kurwa?
No i prawo, i w lewo.
A tam jest krzesło.
A tu nie ma.
No i chuj. No ale to jest... A, to tu może.
A teraz w lewo.
No i zaraz mnie przeleci, tak? Tego chcecie. No i gówno, a nie kartka. Kurwa, sranie tylko. O, widzisz co to? Drzewo. On tu, kurwa.
Pod drzewem?
Dobra, cicho. O, fucking shit. No kurwa mać! Czemu on taki szybki?
No napalony.
Co za wolno? No kurwa, nawet ja nie zdążyłem dojść, a on już kurwa ze trzy razy. A na suficie może być gdzieś kartka?
No.
Chujowa gra, powiem ci. Jak nie ma na suficie kartek, to ja nie gram.
Co kurwa te kartki ludzi?
A znowu go nie ma. Ale kurwa nie ma tu kartki.
No.
Co, słabo szukam?
No?
A, mhm.
To bardzo się na podłogę patrzy.
Za mało piwa wypiłem. To jest dziurę.
Gówno, a nie dziura.
Nie, ściana.
No a jego nie ma. Inną se znalazł.
Ale kurwa, czy nie wiem, który to jest który. Może tu jest karta.
Co mam, że mam niby latarki nie gasić, tak?
Przestań.
No i kurwa nie ma kartki.
No to gdzie jest ta karta?
Mnie się nie pytaj.
Bo to tylko zamiata.
Po czym depcze?
Po tym, co mi na drodze stoi.
Dobra, idź w pizdu, bez sensu.
Pewnie, że idę, kurwa, tam. No ale gówno się dzieje. Tylko drzewa widzę, no. Bez sensu. O kurwa, pa, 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 widziałeś?
Za ścianą?
No nie, tym, tam, dalej. No tak, a, co jest? Na drzewo. No kurwa, no. No cały czas tam stoi.
Czeka na kogoś.
Obczaja.
No, już. Ja mu dam. Też ma widok takie ciem, taka ciemnica, że kurwa nawet... No.
Latareczką mu świeci.
A tak pro, a propos jak ja jestem ubrany, a? W tej grze?
Może na golasa biega.
A, no to wszystko wyjaśnia. Dlaczego mnie ściga?
Bicza mu świeci. I bicza mu świeci.
Ciśnij F jeden.
I co?
Nie, to nie Minecraft.
<laughs> Ty, słyszę dziwne odgłosy, jakby ktoś dyszał, to co, już mnie jebie? Czy zmęczyłem się? Albo łam, nie wiem.
O, chyba tu jest.
Nie no, serio się pytam. Da się tabem sprawdzić, ile mam tych? I z kartek? <coughs> Dobra, chuj, idę dalej, ale... Muszę się napić.
To jest nawet nie.
Kurwa, krępuje mnie to dyszenie, no.
Ty byś wyszedł gdzieś indziej niż jest.
Dobra, idę w pizdu daleko. Oszczędzamy baterię, oszczędzamy.
A musimy wynająć baterię?
Nie ma?
Nie wiem.
Aha.
Masz gwarancję przy sobie?
Tak, kurwa. Pewnie, że mam gwarancję.
Gdzie jest Spider-Man?
Przepraszam. Nie wiem, ale siatkę widzę. To chuj, skręcam w prawo, nie? To pójdę wzdłuż, zobaczymy, może na siatce będzie coś. Nie?
Na środek najlepiej.
No je, jest. No, znowu ta wcis. <laughs>
Tamten!
Ej, tu się siatka ko- nie, nie kończy. Mhm. Wiecie co widzę?
Drzewa.
No. I liście.
Jak dla odmiany. Chyba się zajebałem.
Coś tam było, było.
Nie.
Ale tam zebrałem kartkę z kamieni.
Aha.
Chyba. To z tych? Te kamienie?
Gdzie?
Bo nie wiem, nie rozróżniam kamieni. Zgubiłem go. Mm, no kurwa. No co to jest? Ej, a.
Drzewo.
Nie, zgasiłem latarkę. Trawa jest? Jakaś dziwna. Woohoo! Widziałem go. O, chuj. A wy?
No nie.
Woohoo!
To jest.
Spierdalamy, bo nas zerżnie.
Nie no, znowu coś nie było.
No to dobrze, znaczy, że dojdzie niedługo. No, już go nie ma. No nie, no bez kitu trzy kartki mam?
Nic.
Albo jestem kurwa ślepy, albo nie wiem co. Kurwa, nie, to...
Albo baterie ci się wysypały.
Maciej. O kurwa, przed... No jaki kwas? Czemu przede mną się pojawił? Bez sensu to jest. Był kurwa za mną, teraz przede mną. No kurwa, gdzie jestem, no? W lesie. Jaki kwas, ty! Dobra, idę na oślep, chuj. Ja stoję, nie idę. No bym się zgasił, jakby przede mną był, nie? Wysrałeś się już, Taoczin?
No nie, bo oglądam.
Kurwa, nie ma fazy w tym.
Dobra, ty.
O, tu widzę jakieś kilka drzew, może tam będzie.
Good luck, have fun.
Drzewa?
Nie. W lesie, kurwa, nie. Nie, w lesie drzewa, no co ty pieprzysz?
No to idę.
O, tutaj nie ma. A gdzie ten kutas? O, jest za mną, kurwa, cały czas.
Przepraszam.
No ale kurwa... O! Ty! Znalazłem jakiegoś pytola wystającego z ziemi. <laughs> Tu musi być kartka, co ty na to?
No pewnie tak.
Kurwa, na kutasie kartki wieszać.
To może ten Madzi.
Co może?
Może ten Madzi.
Ty no bez jaj! <laughs> No bo, no bo bez jaj, ale kurwa nie ma kartki. No kurwa, proszę was. O, chuj. Nie, no nie pierdol mi tu.
To musisz potrzeć, leci.
No. Co muszę, co może, co mam patrzeć?
No, może wyleci.
Ej, co jest? Czemu się ci, ci ciniesz się? Ja... No... Kurwa.
Też się napij.
Twoje zdrowie. Był tu przed chwilą. A ja dookoła tego chuja chodzę, no spoko. To nie ma w tej grze kompasu?
Kompasu to jest tylko chuje są.
Kierunek na chuja.
Śmi śmichaszne.
Weź ty kurwa coś zrób.
No kurwa chodzę! <laughs> Nie wystarczy? Myślałem, że na tym ta gra pole... Kurwa, znowu tap. <coughs> O, nie, to nie kartka, to drzewo. No ale kurwa, ty nie mogę sobie z tych drzew kartki zrobić? Nie da się. Latarką? <laughs> Wezmę latarką, przyjebę. Kurwa, no. Nie dość, że baterie mi się kończą, to jeszcze ten... No ten kurwa zboczeniec mnie ściga. Chuj tam. Gdzie ten mały wóz jest?
Tam jest wielki.
Że niby ty... No widno, ja pierdolę, no kurwa.
<laughs> Nie!
Chuj mnie to obchodzi, ile?